Cześć, moi kochani. To ostatni film. Muszę się z wami pożegnać na zawsze. Mój laptop, zupełnie nówka sztuka, umiera właśnie w tej chwili. Nie wiem, czy zdążę dokończyć ten filmik. Żegnajcie. Mówię poważnie teraz. Jasny gwint. Nigdy w życiu nie kupujcie Lenovo IdeaPad 320S. Niech go gęś kopnie. Od razu po zakupie na drugi dzień pojechał do serwisu. Był tam prawie miesiąc. I teraz znowu apiać to samo. Strasznie delikatny sprzęt. Coś tutaj się dzieje na łączeniu bazy z matrycą. I ucieka, znika ekran na wiele godzin. <clears throat> W ogóle bardzo delikatny sprzęt. Jego zalety to super szybkość i może sobie poradzić z 50 programami, operacjami naraz. I <clears throat> bezproblemowo to robi. Dobra, nie marudźmy, jedziemy dalej. Moi drodzy, ten filmik jest poświęcony waszym materiałom i zaczynamy od pana Daniela. Daniela znacie z tego filmiku. On nam podesłał kiedyś gwiazdkę bardzo ładną. I tym razem Daniel przysłał nam, żebyśmy się zapoznali z jego zdjęciami. Nie udało mi się podesłać mi filmu, no ale mamy zdjęcia i co tu widać? Takie jak gdyby podwójne słońce. Nie mam bladego pojęcia, jak to tłumaczyć. Zaraz pokażę Wam jedno z moich nagrań podobne. Trudno powiedzieć, co to jest. Ja nie będę się wypowiadał, czy to są jakieś problemy ze szkłem w Daniela aparacie, bo on ma takie dziwne konstrukcje do focenia porobione. Nie mam pojęcia, co to jest. Tutaj tak. Teraz idźmy dalej.
O, tutaj ten cień, ten zarys wygląda podobnie do tego tutaj na słońcu. Taki sam w cieniu, jak i na słońcu. No, bardzo dziwna sprawa, ale jako że my żyjemy w Matrixie, więc dopuszczam tu wszelkie błędy, że tak powiem. No, jak to w programach, błędy się zdarzają. O, widzicie? Tutaj też ten zarys, ten cień jest raczej identyczny jak ten. O, tutaj ciach, tak samo. No, bardzo dziwna sprawa. Ja miałem podobne zdarzenie tutaj w starym, starym takim filmie Płaska Ziemia, Dwa Słońca. I tam też było jedno słońce, ale obok niego można zobaczyć zarys drugiego. O, i tutaj plamę światła słońca. Jak ktoś nie pamięta i chce to zobaczyć, to może sobie tam wrócić do tego nagrania, a my jedziemy dalej. Tak, bardzo dziwna sprawa. I teraz materiał podesłał nam Piotrek, który kursuje pomiędzy Anglią a Polską. Piotrek nie ma kanału poświęconego, specyficznego kanału poświęconego nagraniom, ma swój kanał firmowy. Jeżeli ktoś z Was mieszka w Anglii, to zapraszam do niego, do firmy. I tam macie fajne płoty. Anglicy kochają takie płoty. No i Piotrek obiecał, że będzie po prostu mi pomagał i będzie podsyłał jakieś ciekawe nagrania, jak mu się uda coś złapać. Za co jestem mu niezmiernie wdzięczny. I tutaj popatrzmy na kilka Piotrka ujęć, które udało mu się. O, jakie super chmury fajne. U Sajfana takie były podobne kiedyś. Czerwone podświetlone chmurki. Bardzo ładne. Tu promienie. To chyba w Polsce, a może? No bo po prawej stronie jedzie. O, tu bardzo ładne. Ja lubię takie widoki. Ja mógłbym patrzeć na takie rzeczy non-stop. O, i tutaj. Mnie osobiście bardzo brakuje tych angielskich miejscówek. Bardzo fajnych. Bardzo mi ich brakuje w Polsce teraz i tęsknię za nimi. Także pozdrów tam Anglię, Piotrze. Dziękujemy Ci bardzo za nadesłany materiał i oczekujemy na więcej.
Tutaj mamy kolegę SpaceBalls, którego na pewno znacie. Zaglądajcie do niego, subskrybujcie, bo on jest posiadaczem Nikona P1000 i z pewnością będzie nam prezentował dużo, dużo nagrań przeróżnej maści i mam nadzieję, że też niebiańskich. Wielkie dzięki SpaceBalls za zaangażowanie. O, widzicie, jak ładnie tam u niego jest. On mieszka w pięknym kraju i śliczne widoki nam będzie dostarczał. I tutaj mamy kolejnego pana, który się nazywa Kwestionator Rzeczywistości. Bardzo mu dziękuję za dołączenie do naszej społeczności. Wiele jego fotek i nagrań zobaczycie na Instagramie. I kwestionator był tak miły, że ostatnio też przyuważył wschód księżyca. I zapraszam Was do niego na kanał, abyście mogli zobaczyć. Taki podobny do mojego wschód księżyca. Zapraszam do niego, zobaczcie. I bardzo ciekawe też ma kwestionator nagranie orba obok samolotu. Moje orby pewnie pamiętacie. A ten tutaj jest wyjątkowo duży i ciekawy. No, także obserwujcie kanał Kwestionatora, bo tam na pewno on nam jeszcze pokaże mnóstwo ciekawych rzeczy. To jest zaćmienie księżyca, które kwestionator nagrał. Mnie się to nie udało, więc zapraszam Was do niego, abyście obejrzeli to dokładnie. I na koniec nasz rodzynek, pani Izabela, która po przerwie znowu wraca do życia i będzie nam również dostarczać widoków nieba. Bardzo wielkie dzięki, Izabelo, i czekamy na Twoje nagrania oczywiście. Mieliśmy jeszcze jedną panią, ale nas zdradziła niestety. Materiał Izabeli, który przysłała kiedyś do mnie na kanał, możecie zobaczyć tutaj, w tym filmiku o silnej kobiecie. Dzięki, Izabela, wielkie dzięki. No, moi drodzy, i to koniec. Jakimś cudem ten laptopik wytrzymał, ale to jeszcze nie powiedziane, czy dokończę to.
Jeszcze zapowiedział się Piotruś 7A, który był na urlopie w Polsce nad morzem i podobno ma jakieś fajne fotki, więc czekam na Piotrusia i też zrobimy jakiś materiał, jeżeli mi on to podeśle i będzie coś fajnego. A tymczasem wielkie dzięki wszystkim i zapraszam kolejne osobistości do dołączenia do nas, do naszego teamu oglądaczy, obserwaczy nieba, bo mało, mało nas, ciągle nas mało. Im nas więcej, tym będziemy mieli większe szanse, zwłaszcza próbując nagrywać księżyc, bo księżyc jest o wiele ciekawszy od słońca, ale o wiele bardziej trudny do chwycenia. No dobra, to tyle na razie. Dziękuję wszystkim serdecznie i do następnego razu, ale nie wiem, kiedy to będzie. Mój laptop wróci, jutro go wysyłam do naprawy i wróci pewnie za miesiąc. Cześć, uściski.